Przez wprowadzenie do polskiego kodeksu drogowego pojęcia niezdefiniowanego w nim pieszego wchodzącego rozgorzała dyskusja, czy pieszy stojący przed przejściem dla pieszych to pieszy wchodzący.
Tego ugrupowania, czyli Lewicy spadku? Czuje się silnie prawdopodobnie Platforma Obywatelska. To jest trochę zadziwiające, bo nie ma do tego powodu. To znowu to poparcie, jeżeli chodzi o głosowanie ewentualne na Platformę, wcale się nie zwiększyło. Ono się utrzymuje na stosunkowo niskim poziomie. 30%, czy około 30%. To jest dosyć dziwna decyzja, tak jakby to wynikało, no można snuć hipotezę, że może Donaldowi Tuskowi zależy, żeby go z lewicą nie identyfikowano do samego końca.
Gdyby polskich przepisów nie pisali politycy, tylko specjaliści w danej dziedzinie, nie byłoby takich problemów.
To jest druga interpretacja.
A wystarczyło napisać tak, jak jest w kodeksie drogowym w Niemczech.
Jednak duża część lewicy to są byli postkomuniści. To jest taki element obciążający chyba.
Na przejściach dla pieszych pojazdy muszą umożliwić przejście osobom, które wyraźnie chcą skorzystać z przejścia. I zniknąłby problem, czy ta dziewczynka jest wchodzącą, czy nie jest, bo wyraźnie było widać, że ona chce skorzystać z tego przejścia. I tak powinien zachować się
Record video.
Start recording emergency video.
każdy przyzwoity kierowca i nie dyskutować, czy przepis jest głupi, czy nie jest, bo głupi jest.